O, towarzysz się broni. Witajcie. To ja, Kermit, z swoimi przyjaciółmi idziemy teraz przeprowadzić atak na b- główną bazę Teletubisiów. Te potwory atakowały nasz gang już przez długi czas. Pokażę wam, jak wygląda ona od środka. Więc mamy tutaj dwóch strażników z, A- z A K czterdzieści siedem i mamy jeszcze łucznika. Nasze drony jeszcze wykryły, e, że w środku jest o wiele więcej teletubisiów. Mają tutaj dużo broni, którą planujemy ukraść. I to tyle, co jak na razie wiemy. E, Potem przy, e, już teraz przygotowujemy się do ataku, ale mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. A więc czas szturmować. Koledzy, dobra, ja i chłopaki już idziemy. Musimy się przygotować do zaatakowania. No, dobra. O, o nie, Tinky Winky, Dipsy, o! O, kurde. O nie, generale! O, ja już chyba nie wytrzymam. Musisz skończyć operację. Nie zapomnij. Teletubisie są. Eee, nie. Nie. Ha. Kur... Muszę ich wszystkich wykończyć. O nie! Szybko! Dipsy! Musimy się uzbroić! Eee, dałem je... Okej, dobra, muszę go wykończyć. Gdzie on jest? Kurczę, gdzie on poszedł? Muszę go znaleźć. Kurde. Teraz tylko drugiego. Haja! Dobra, kurde. Dobra, chyba ich wszystkich wybiłem. Mm, co, m- co mnie ominęło? To.
No. Misja zakończona sukcesem. Teraz mogę iść w siną dal. O, hej! E, nie zauważyłem was tam. Ja tylko oglądałem wojnę pomiędzy Teletubisiami i Kermitami. E, poza tym udało mi się uciec ze szkoły Baldiego i przygotujcie się na kolejne fajne odcinki od Micharpa sto jedenaście. Okej, dobranoc. Okej, dobranoc.